Siema, jestem Hubert Stankiewicz, dzisiaj będę nagrywał Asasyna z głosem. Miałem tylko jeden filmik z Asasyna, to postanowiłem, że sobie coś nagram na jeden film na sześćdziesiąt ataku. Jest to specjał, taki dla Kubusia specjalnie, który ostatnio krzyczał, że Asasyn się do niego na gałąź tepa. No to Kubusiu, pokazuję ci taktykę na Asasyna. Full git majonez, taką jak ja stosuję. Dajemy to tu, to tu. Jak damy pająka, to nie wejdzie na pająka, bo na jakimś gównie stoi. Masz. On teraz albo skoczy, albo nie, jak mu się zechce. Skocz, dobra. Zaraz spadnie tam na dół. Patrz, Kubuś, patrz, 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 Kubuś, co ja robię. Patrz, patrz. Jep. Wbijasz tu na gałąź, Kubuś. Jep, jep. I rzucasz nega. Bo on zaraz, kurde, da toksynę sobie. O. Dobra, on teraz da furię. Da furię. I ja teraz daję sobie antyzamrażacz i on się do mnie przeteleportuje. Skąd ja to wiedziałem? Dobra, dajemy atom. Tutaj ogień, żeby on tutaj nie przelazł, żeby nie uciekł od atomu. Jep, jep, jep. Skaczę, bo nie chcę zostawić ogniu. Jep. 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 No i tam... O, na przykład. On teraz rozwali negator jak da furię. To... O, git. I teraz o, o, o. Bardzo dobrze. Go atom klaśnie. To ja poprawiam nalotami tymi. O. Widzisz, Kubuś? Może spierdzielę tu na, na, na ten skrawek, bo, bo jeszcze jak da furię, to mnie utopi. Wziął debil bandaż. Pozdro. Dobra. Lamus. Bierę jeta. Lecę tu. O. Daję belkę. Daję to. O. I teraz dywany jeb i, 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 i gdzieś tu jeb. O. Hyc. Już Będowski do mnie pisze, no kurde, nie, nie dadzą nagrać. A potem mi się pytał, kiedy filmik z głosem nagrasz? Dam wam tam jakieś, jakieś fajne coś. O. No Będowski pisze, czy mi Krzysiu kiedyś zajebał konto. No. Krzysiu to jest najlepszy człowiek, kurde, na świecie. Kubuś też. Silva to jest najgorszy debil na świecie. O, tak wam powiem. Krzychu i Kubuś to oni tam, dla nich, z nimi można konie kraść. O, on dał furię, to ja mu dam teraz na palmy. Takie coś, ale nalotów się zrobiło u mnie na koncie. Uuu, niedawno miałem tylko niebieskie. Fuck. No pisze do mnie teraz Szymon, no zabije jak psa, no, no, no zabije, no. No nie dadzą nagrać. No nie dadzą nagrać. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Lecimy. Dupimy, no. Nie, nie gram dwa iks dwa, bo nagrywam. Mm. Dobra, lecimy z jeta.
Jep. O, ewidentnie. Za pierwszym razem gram tego asasyna, zawsze wygrywam, bo Assassin is easy boss. Easy. Fury da, albo i nie da. Dobra, nie ginie w tym gazie, nie ginie, nie ginie. Soccer. O. Ewidentnie. cztery, pięć minut nagrania, nie? A już Assassin prawie rozwalony. I, i jeszcze raz soccer. I gin w tym, w tym, w tym, w tym gazie, kurde. Bez bandaża i toksyny. I, i, i ja teraz daję następny, następny gaz. Jep, jep. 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 No, no, no. No, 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 wbijaj na tą gałąź, dobra, nie, to nie. Jep. Dobra, zróbmy to tak. Skoczmy tu. I piździecmy znowu z gaza. Hyc, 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 hyc. O! Dobra. I już jakby asasyn mamy pokonany. Easy boss. Easy, easy, easy. Pieprzamy stąd. Dajemy łowcę. Oto łowcę. No i game over, motherfucker. Widzisz, Kubuś, jaki to jest easy boss? Jeszcze nagram dla Krzysia, kurde. Dobra. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Cześć.